Witajcie kochani, dzisiaj troszeczkę inny odcinek. Cześć Paweł.
Cześć, witam.
<laughs> Lecimy, podłączamy solara dzisiaj i sterownik M P P T. Kable gotowe, bo będę, będziemy je przedłużać. Łączyć do akumulatora, wpinać się w sterownik. Nie zawsze człowiek żyje wykopkami, dzisiaj, dzisiaj elektrycznie bardzo i elektronicznie. Zapraszam do odcinka. Panel sto dziesięć watów. Zamocowany, Paweł już zamocował. Robimy pomiar, czy wszystko pracuje prawidłowo i podłączamy sterownik M P P T do akumulatora hotelowego. Podłączamy. Pomiar dwadzieścia jeden woltów. Panel prawidłowo pracuje. Przed sprawdzeniem podłączamy zasilacz. Zobaczymy, czy wszystko funkcjonuje. I lecimy. Standardowy M P P T, solar, sterownik. Lecimy. Najpierw podłączamy zasilanie, później baterię i do źródła zasilania. Także działamy. Słuchaj, tu masz kontrolę baterii. Być może tutaj, jak sprawdzimy, grube przewody będą, to może da się tutaj z tej strony. Ustalamy właśnie, gdzie wejść, czy tam, czy tam. Chociaż tu nam jest lepiej, bo tu mamy zaraz panel blisko. Yy, sprawdzimy, jakie mam przewody. Ewentualnie możemy tu już się wpiąć. Zobaczymy, chociaż nie wiem, zobaczymy, może z dołu idą jakieś. Po małej rozkmince niestety nie możemy wykorzystać tego. Tu jest wspólna masa, tu jest główne zasilanie, ale dopiero po załączeniu z tamtego przekaźnika stamtąd. Więc niestety nie tędy droga, to zamykamy. Zamysł jest taki, zakładamy sobie dławicę z izolatorem. Tu się przebijamy, tak nam pasuje i będziemy szli tam do akumulatora. Lecimy. Pies cicho. Czujemy dławicę. Tu sobie przejdziemy, skręcimy to. Nie wiem, czy to kurczę, bo to jest, powiem ci szczerze, że to na, na inną średnicę. Spróbujemy to ściągnąć, ale będzie kłopot. Musimy, tak, tu jest przymierzone.
Najwyżej Sikaflexa się włoży i tyle.
Uwaga, nie będziemy zwierać kabli. Tu będziemy, tu przymierzymy. Będziemy to kleić i wiercimy. Dziurka wypada gdzieś tutaj. To lecimy, panie. No. Sobie jedną dziurkę zrobimy, trochę większą i ok. Si. Działamy.
Chodziłeś. Nie chcę się z tobą bawić już.
Dziurki wypadły nam tutaj, zejdziemy sobie na dół do boku i z tej strony montujemy sobie M P P T. No jeszcze zabezpieczymy to bezpiecznikami, bezpiecznikami, ale to w późniejszym czasie, bo w tej chwili nie ma. Yy, ale już będzie przygotowane.
No wszyscy.
Paweł szybko leci uszczelnić mamutem. Nie no, żartuję. Sikaflexem. Do połączeń zastosuję przewód cztery kwadrat w czerwonym i w czarnym, żeby się podłączyć do akumulatora.
Uszczelniacz Sika Flexa biały do wklejania różnych właśnie takich fajnych peryferii. Lecimy z tym tematem. Paweł u góry klei, a ja tutaj lecę dalej z tematem podłączenia. I kawka wjeżdża, i sępy są.
Ona, ona nie wierzy, że tam jest ten.
Nie. Rogaliki jem.
No.
I gości mamy. <laughs> Kabelki zostały włożone w peszel. To trochę pociągnij jeszcze, panie. Zabezpieczone. Wciągamy do góry po szafce. Kabel sobie pójdzie tutaj w, sza- w szafce.
Z Marleyem gada?
I tam lecimy. Ok. Końcówki zalutowane. Za chwilę będzie po drodze zabezpieczenie założone. I przekręcamy do akumulatora. Niemiec tu wszystko sobie poopisywał. Wszystko ma opisane. Mamy jakieś kable. Pulse, hangar. Nie wiem, czy on jeszcze z jakimś samolotem jeździł. Nie. <laughs> Śmieję się. No, zaraz jakieś zabezpieczenie jeszcze założymy i przykręcamy do akumulatora.
Ale
Solar ożył. M P P T ruszył. dwanaście i pół wolta. W tej chwili mamy godzinę, to mamy szesnastą, siedemnastą, nie ma już słońca, ale zero przecinek dwa ampera nadal w tej chwili ładuje.
szesnasta dwadzieścia cztery.
Fajnie. Load jeszcze nie mamy wyniku. Z zewnątrz chyba amperogodzin. Fajnie. Także pięknie pomiar pójdzie. Słoneczka jak będzie więcej, no to wtedy będziemy mieli więcej informacji. Z akumulatorem masz czternaście dwa.
Mhm.
Świetna informacja. Tutaj dwanaście sześć powoli rośnie. Świetnie, fajnie. Sterownik założony. Tu jest zabezpieczone wszystko, żeby nam nie wychodziło. Tu jest dystans specjalnie, żeby kabelki sobie weszły do środka. Podłączone. Sterownik działa. Tu jeszcze założymy listwę. No i na tyle. Także <laughs> dzięki za oglądanie. Lopez się pakuje. Wbijajcie na TikToka Lopez on Tour.
Miruś, dziękuję Ci bardzo za pomoc.
Nie ma za co. Także
Teraz możemy, teraz możemy kamperować.
<laughs> jedziemy.
Mamy prąd.
Spoko. Także wszystko tu podłączone też razem. Jeszcze czeka Pawła pewnie przetwornica dwieście trzydzieści, bo nie masz. Tutaj był w ogóle galimatias totalny, nie?
Masz.
Z tym wszystkim.
Masz przetwornicę.
Jaką przetwornicę masz? dwieście trzydzieści masz przetwornicę? Gdzie masz przetwornicę na dwieście trzydzieści? A, ale to są zabawki. Lubisz zabawki, ale wolty, dobrze, szacun, I P S, dobrze, sześćset. Są wytrzymałe, ale to no, takie podstawowe. Ale fajnie, no dobrze, bo nie, nie mówiłeś nic, że masz.
Pod telewizor.
No.
No akurat pod telewizor i pod...
Pod telewizor też ci pokażę, że nie trzeba przez przetwornicy. Ale to cię dopiero ci uświadomię. <laughs> A tutaj to jest bardzo ważne, żeby oszczędzać i nie przetwarzać, żeby jak najmniej prądu przetwarzać, bo tracimy jednak tą energię.
Dobra.
Tu jeszcze żaróweczki będą pewnie LEDowe, chociaż są LEDowe.
Jedna LEDowa jest, druga jeszcze, jeszcze będzie.
No. Jedną wziąłeś od migacza, nie? <laughs>
Tak, bo zalałem zimowym płynem.
No. No i Pawła telewizorek jeszcze sprawdzimy, bo Paweł do kampera jeszcze chce telewizorek. No ale zasilacz chyba jest martwy, dioda się nie świeci. Coś tu umarło. Patrzymy. Niestety Zasilacz nie żyje, podstawiamy drugi. Wymiana drugiego zasilacza i podpinamy pod telewizorek. Długo czaj. Chodzi o to, że przez wszystkie odcinki ci tu U F O lata.
Tak, to już wiem. Wiem, wiem, widziałem.
<laughs> Ale jest okej, będzie dobrze, będzie żył. Okej.
No, widziałem, widziałem, że mi U F O lata.
<laughs> Pawełek się żegna.
Się, że znowu klapło.
Trzymaj się i lecimy. No, klapo fajnie.
Tak.
<laughs> Teraz ostatecznie już tak.
Yy, wszystko działa, jest gicior, jutro będziemy patrzeć na słońcu, a teraz lecimy nad wodę. Znaczy ja jadę.
Faj-, fajnie masz. Dobra, ja lecę do dalszych zajęć.
Dziękuję bardzo. Do zobaczyska.
Cześć. Siemaneczko kochani, zobaczcie, jaki fajny mam tutaj teren. Wypożyczalnia sprzętu wodnego była, to była jakaś przystań. Przyjechałem do Lopeza odwiedzić go, złożyć życzenia i wypić kawę. <laughs> No i lecimy. Jest dosyć fajnie. Zobacz, zobacz tutaj, no, w kubku Lopezowym. Bardzo fajnie. Zapraszam na TikToka Lopez on Tour. O, właśnie w taki sposób. Przyjechałem też jeszcze sprawdzić, czy solar ładuje i ładuje, ale tam jeszcze problem jest z akumulatorem hotelowym.
Akumulatorem.
Niestety. Żywotność jego się skończyła. Idziemy zobaczyć tutaj, co tu jest. Woderki i lecimy. Zobaczymy, może ktoś po morsowaniu ktoś coś zgubił. Być może, bo jesteśmy na polu kempingowym, co prawda. Fajnie, fajnie tu jest. Chuciutko. Powertujemy trochę. Piękna pogoda się robi. I lecimy. No i słuchajcie, dojechałem do Pawełka. Sprawdzić w ciągu dnia, jak jest słoneczko, jak jest ładowanie. I w tej chwili mamy load on dwanaście cztery. Temperaturka, wiadomo, zero przecinek dwa ampera pobiera. P V, panel pracuje. Jesteśmy w zalesionym miejscu na polu biwakowym, kamperowym, więc poboru ładowania dużego nie ma, bo jesteśmy w, między drzewami, ale już mamy dziewięć i pół amperogodziny. Ładowanie cały czas postępuje, czternaście cztery i działa to rewelacyjnie, także działa. <laughs> Fabio.
Fabio!
Maszyny przyjechały, będziemy za chwilę się bawić, testować. Poszukamy co pod stołem <laughs> i lecimy.
Pobawimy się trochę. <laughs> To masz?
O, tak jest następny haczyk.
Haczyk numer dwa. Na razie mamy dwa haczyki do kampera.
Haczyk numer dwa.
<laughs>
Ludzie tego syfu tyle, że...
Kawka. Paweł się bawi. A za chwilę idę tam, bo tam morsowali. I? No, już na szczęście.
Grosz ma szczęście.
Grosik? Jest grosik. Wyłuskało. Fajnie.
Tak.
No gdzieś tutaj masz. <laughs> Ja mi się zaświeciło.
A?
<laughs> Tak myślałem, że to coś pogubili, nie? Dwójeczka.
Dwójeczka. <laughs> Szukaj dalej.
Dwójeczka, dwójeczka. Szukaj dalej, młody, sam się bierz. Mówiłem ci, weź pimpka. <laughs> Zawsze do przodu. Fabio! Musi... Zaraz to zakopiemy, kurde. Fabio! <laughs> siedem, siedem, pięćdziesiąt groszy. <laughs> Wpadła dwójeczka, a teraz nie ma jak dwóch poszukiwaczy, jeden pinpointer. <laughs>
A kto, wie, kto wiedział, że ja będę chodził?
No, ja chciałem ci zrobić niespodziankę, widzisz.
No i mamy dwa grosze.
I dwa grosze. <laughs> No, tak mówię, trzeba przejść tutaj. Tu będą i P R L i ten.
Tak, dwa grosze.
Ale fajnie, dzieje się. Kawka i przyjemności. Fajnie. Na drugiej stronie imprezują. <laughs> Jakieś morsowanie będzie. Ciekawe, co tam pogubią. <laughs> Pokaż. <laughs> Napa?
Tak, napad.
Napa pół centymetra. Malutka. <laughs> Ciekawie. Rękawiczki. Szypa. <laughs> I lecimy. Lecimy na dół. Idziemy. Niech cewka namoka, jak to mówi Zbyniu. Pozdrowianka. Serdeczny mistrzu i lecimy. Tak to wygląda. Na razie nudy. Ale spoko. Nie ma ciśnienia. Chciałem iść na tą dziką plażę, ale dzisiaj tam jest jakaś duża impreza. Muzyka tam nagina jakaś hawajska. <laughs> Można tylko tańczyć. I D się zmieniło na kolejne jedenaście. Co my tu mamy? O, jest jeden grosz. Mamy tutaj dużo liści. Takie rodzynki się trafiają, to jest dobrze. Kurde, te rękawice są niepo, nieporęczne, ale piękny osiemdziesiąty siódmy rocznik, złotóweczka. <laughs> Tak ładnie.
Szaleją równo. <laughs> Na drugiej stronie morsują równo. Niepozorna plaża, patrzcie to. Słoik, kurde. Świetnie, nie? Rewelacja. Małże z powrotem. Słoik i różne rzeczy. A tu nic nie będzie, bo tam sygnał nie słoik. Wywalamy resztę i sprzątamy. Ale jazda. Paweł ucieka, a ja idę dalej do wody. Dwa złote P R L. <laughs> Chwila przerwy od wody. Łazimy sobie tutaj z rutusikiem. Chwila, po-, powertuję tutaj. Pozbieramy. Wyniesiemy te śmieci wszystkie. Szkła, nie szkła. Pozabieramy wszystko. Blaszki drobne i zmieniamy miejscówkę. Tutaj mamy wędkarza. Nie chcę przeszkadzać. No to lecę sobie na drugie kąpielisko. Szybkie podsumowanie. Trochę P R L, dwie dwójeczki z P R L. pięćdziesiąt groszy, dziesięć groszy współczesne, dwadzieścia razem i złotówka P R L. Taki dziabąk od zapalniczki. Bateria się trafiła oczywiście. Tutaj pochodziłem trochę tutaj. No i tam już nie idę, lecę na, na ten, no szkło, tam gdzieś tylko trochę słoika, caps locki i wszystko, także to wszystko do śmietnika i lecimy na drugie kąpielisko. Dobra. Wracamy. Pan mnie tu zagadał. Pogadaliśmy sobie o regionalnych znaleziskach. No, druga plaża. Lecimy. Odpalamy i śmigamy. Niestety awaria rękawicy się powtórzyła. Pozdro Zoltan. Znowu mam lewą yy, na prawą. <laughs> Bo odeszła mi taśma. Niestety przecieka. Muszę chociaż mieć chwyt. A tutaj rączka niestety będzie odkryta. No jakoś sobie poradzę, zobaczymy, co to będzie. I lecimy.
Pierwsze znalezisko, pierwsze koty za płoty. Ładna wsóweczka. No i słuchajcie, bilans poszukiwań z tej plaży. Wsóweczka, to co widzieliście. Kawał grilla. Było jakaś tam masa syfu. Teraz to zabieram. Tu nie ma kosza, to więc zabieram to. I tyle. Nie ma co wchodzić, bo widać dołki są. Było przeszukane. Tyle na dzisiaj. Taki odcinek będzie chyba łączony. Sobie zobaczycie tak. No takie tematy. Lecimy dalej. Także tyle było. Tam widzieliście podsumowanie z tamtej, tamtej części. No i czasu już brakuje, więc lecę. Trzymajcie się. Cześć. Yo.
Pięknie słoneczko wyszło.
Yo. Yo. Yo, yo.
A Mirek się szykuje, bo będzie wchodził do wody na poszukiwania. Także <laughs> będzie dobrze.
Lecimy, lecimy.